Siemanko, z tej strony Hodowcy Drobiu, dzisiaj kolejny odcinek. Dzisiaj taki inny odcinek, jak w poprzedni odcinek widzieliście. Możemy mieć problemy z ptaszyńcem. Nie wiemy to na pewno. Bardziej teraz podejrzewamy, że to były te pchły kocie. Ale zobaczymy wszystko. Patrzcie tutaj. <laughs> Jak pamiętacie, mu jedno piórko odleciało z ogona. Jeden dzień im zostawimy, w sumie nie jeden dzień, tylko jedną noc będą miały całe gołe kurniki. Nie będą miały w ogóle słomy. Wyniesiemy im to wszystko. Nie chcemy im dawać w ogóle słomy na ten jakby okres, na tę noc. Bo w sumie zauważyliśmy w ostatnim dniu. W ostatnim wczoraj. Jak to oglądacie, to znaczy oglądacie, jak to jest nagrywane, czyli w piątek, w dzisiejszym dniu to było zauważone. Nie wiemy, czy to na 100% to było czarne i czerwone. To jest wszystko tu zrobione, tylko jeszcze brudzi. No niestety takie też rzeczy czasami bywają, że jakieś są robactwa. Mamy nadzieję, że to nie jest ptaszyniec. Modlimy się o to, żeby to nie był ptaszyniec. Jeśli był, to raczej go tu nie będzie. Szybko zareagowaliśmy. To jest wszystko robione olejem, oliwą, oliwą chyba bardziej. Nie pamiętam, jak to się nazywało. Wszystko jest oliwą pomalowane. Wszystkie tutaj te dziury. Jeszcze też wodą tutaj mocno psikaliśmy w środki te dziury. Tutaj też przyszedł teraz Rafał, możesz się przywitać.
Cześć. Już dzisiaj filmy mamy. Już teraz tak się nie chce robić.
Od 16 robimy cały czas, jak widzieliście poprzedni odcinek. To jest ten sam dzień nagrywany od 16 do 19:10 teraz jest. Jeszcze robimy, jeszcze nam zostało tutaj ta część kurnika od Silek.
A słomy nie dajemy, dopiero jutro damy, bo żeby wyszło. Żeby jutro damy rano po prostu, bo nic się dzisiaj nie stanie, jakby miał.
I też jutro pomyjemy dokładnie wszystkie poidła, wszystko. Znaczy widzę, że u Silek w poidle jest jeszcze całe, więc po prostu przelejemy to wszystko do wiadra.
Dzisiaj myliśmy poidło, to myliśmy z zewnątrz też.
Bo wszystko myliśmy, ale wszystko tak ładnie na picydla, coś umyjemy. <laughs> Wszystko tak ładnie pomyjemy. Więc my tu już zaczęliśmy robić, bo babcia przyszła, nie chcieliśmy przy niej tak mówić, bo głupio tak przy kimś nagrywać odcinek, a zaczęliśmy tu robić, jak już mówiliśmy, jutro wszystko obmyjemy. Nawet Nawet umyjemy to korytko ich.
Karmidło, znaczy poidło.
Po prostu tak musimy jakby w środku nie będziemy robić, bo chcemy paszę wysypywać, a z tego karmidełka, co mamy, to możemy po prostu przesypać na chwilę do jakiejś miseczki, rozebrać to całe, umyć ładnie jakoś umyć ładnie i zobaczymy, jak to wyjdzie.
Ścierką jakąś. A tutaj nie będziemy dawać grzęd na razie, do poniedziałku. W poniedziałek damy, ale dzisiaj nie będziemy dawać jeszcze grzemy, nie będziemy dawać grzęd, schodków i legowiska.
Bo dzisiaj robiliśmy tym oliwą, jak mówiliśmy, czy tam oliwą, a jutro będziemy robić ropą, więc zobaczymy, jak to wyjdzie.
Ropą.
Nie wiem, czy ropą w ogóle można tak robić, ale zobaczymy, bo niby to...
Babcia nam coś tam powie, tam babcia nam mówiła.
A też z babcią siedzieliśmy i babcia mówi, że to są po prostu zwykłe wszy. No, dla mnie to nie są tak za bardzo wszy, bo jak mieliśmy wszy, to dla mnie było inaczej to wyglądało.
Jedna na pustkę skoczyła. <laughs>
Nie zabij jej.
Delikatnie, nie nic zrobić. Zdążyła ucieknąć. One depta na skrzynce. Ten
Dobra, więc my się widzimy w następnym odcinku. Cześć.